Witajcie, kochane dzieci. Teatrzyk kukiełkowy Ziarenko Gorczycy przedstawi Wam dzisiaj spektakl pod tytułem Przypowieść o słoniku. Serdecznie zapraszamy.
Był piękny, słoneczny dzień. Wszystkie stworzenia krzątały się wokół swoich spraw. Tylko słonik nie wiedział, co ma robić. A to dlatego, że wszystkiego był ciekawy i nie wiedział, co wybrać w pierwszej kolejności. Stał więc zamyślony, bystro rozglądając się dookoła.
Mam poznać świat i dowiedzieć się, co ja mam w życiu robić. Ale od czego zacząć?
Po co tu stoisz? Nie widzisz, że przeszkadzasz? To nasza codzienna droga do pracy.
O, nie zauważyłem.
Nic nie szkodzi. My wykonujemy bardzo dużo pracy, bo jesteśmy bardzo pracowite.
A co robicie?
Budujemy mrowisko.
Po co komu taka góra śmieci?
Co ty mówisz? Te wszystkie suche patyki, igły, bryłki, kamyczki to nasza ciężka praca wielu pokoleń. Każda z nas pracuje po to, by budować wspólny dom dla nas wszystkich.
Co to za dom?
Cudowny! Tam możemy się schronić przed upałem i deszczem. Tam na świat przychodzą nasze siostrzyczki. Tam karmimy naszą królową matkę. Poza tym oczyszczamy ziemię z nieczystości i odpadków, wykorzystując je jako zapasy na trudne czasy.
Może ja też mam budować mrowisko, jeśli to taka pożyteczna praca?
Słonik odsunął się mrówce z drogi i zaczął wyobrażać sobie, jak pracuje razem z mrówkami i buduje mrowisko. Po chwili jego uwagę przykuł piękny zapach.
Mmm, a co tak ślicznie pachnie?
Zaczął rozglądać się wokół i ruszył na poszukiwanie źródła zapachu. Rozglądał się uważnie, spoglądał na wszystkie strony i odgarniał napotkane zarośla. Wreszcie jego oczy natrafiły na jaskrawe barwy, mocno odróżniające się wśród zieleni.
To ty tak pachniesz.
Tak, stoję i pachnę.
Stoisz i pachniesz? I to wszystko, co robisz?
Tak, aby każdy mógł się cieszyć moim pięknym i zapachem.
Naprawdę jesteś śliczny i, i, i ładnie pachniesz.
Po to tu jestem.
I tylko tym się zajmujesz?
Oprócz tego moje liście tworzą tlen, którym oddychają wszystkie zwierzęta i ludzie, a moje korzenie umacniają i użyźniają glebę.
To bardzo pożyteczna praca.
Słonik stanął, aby zastanowić się, czy nie powinien naśladować kwiatka, gdy coś przeleciało mu koło ucha.
Co to tak brzęczy?
To ja, Biedronka. Proszę, abyś się trochę odsunął od tego kwiatka, bo muszę zrobić tu porządek.
Porządek? To co będziesz robiła?
Oczyszczę kwiat ze szkodników, które niszczą liście i łodygi, a czasem i płatki kwiatka.
A mogę to obejrzeć?
Po prostu je zjadam, więc mi nie przeszkadzaj w posiłku. Beze mnie wiele kwiatów przestałoby rosnąć i uschłoby, albo zwiędło, pogryzione przez mszyce.
To przykre, gdyby zabrakło tych pięknych zapachów i kolorowych kwiatów wokół nas.
Biedronka przestała zwracać uwagę na słonika i zajęła się swoją pracą.
Tak, i już się odsuwam. Smacznego. Praca to praca i jaka pożyteczna.
Słonik zamyślony powoli ruszył w inną stronę. Nie potrafił się zdecydować, jaką pracę podjąć. Czy pracować jak mrówka, czy stać wśród kwiatów, czy latać wokół kwiatów jak biedronka.
Lata mijały, a ze słonika wyrósł potężny słoń. Różne myśli przez te lata przychodziły mu do głowy. Wreszcie stwierdził, że koniec z rozmyślaniem. Czas się wziąć do roboty, bo przecież jest już dużym, dorosłym słoniem.
Co tam myśleć i myśleć? Idę tak, jak mrówki zbierać odpadki. Raz, dwa, wybuduję z dziesięć takich domków, co one budują całe pokolenia. I po kłopocie.
Ledwie ruszył w stronę mrowiska, a już usłyszał oburzony głos mrówki.
Co ty robisz? Depczesz nasze mrowisko i o mało nas wszystkie nie zadeptałeś. Idź sobie stąd!
Słoń zaraz opuścił mrówki i powędrował w stronę kwiatów.
Ech, lepiej idę do kwiatków. To chyba lepsza dla mnie praca.
Ojej, ojej! Moje płatki, moje liście! Dlaczego nas depczesz?
Przecież robię to, co wy!
Idź sobie stąd, bo nas wszystkie stratujesz.
I znowu słoń wygramolił się spośród kwiatów.
Podlecę jak biedronka. Delikatnie na moich uszach koło kwiatków. Ani się nie zorientują, jak wytępię wszystkie szkodniki.
Słoń zamachnął się uszami, ale zamiast się unieść do góry, runął jak długi na ziemię.
Dobrze, że odfrunęłam, bo zgniótłby mnie ten olbrzym. Idź sobie stąd.
Słoń wstał zniechęcony i poszedł poszukać sobie cichego miejsca na uboczu, z daleka od mrowiska i kwiatów. Najpierw zaczął się złościć, potem płakać, aż wreszcie posmutniał.
I co ja teraz mam robić?
Wtedy przyleciała do niego czarna wrona i zakrakała.
Kra, kra. A kim ty jesteś?
Ja jestem słoniem!
A dlaczego jesteś słoniem?
Bo jestem potężny i silny, mam długą trąbę i wielkie uszy.
A po co jesteś taki duży, silny i po co ci ta trąba i potężne uszy?
I jak to po co? Mogę trąbą nabrać wody i podlać wszystkie kwiaty wokoło. Mogę podnieść ciężkie belki trąbą i zbudować na przykład płot wokół mrowiska i mogę się wachlować moimi olbrzymimi uszami, aby odganiać owady i biedronki, by szybciej leciały sobie na swoje kwiatki i nie przeszkadzały porządnym słoniom w rozmyślaniu.
Aha, to ciekawe być takim słoniem. Ja jestem czarną wroną i dużo kraczę. Kra, kra, kra.
I wrona odleciała. Słoń dopiero teraz zrozumiał, że jest przecież słoniem. Słoń pracuje jak każdy słoń. Przecież słoń to nie mrówka, ani kwiatek, ani biedronka. Słoń jest słoniem.
Jakie to proste! Jak dobrze być słoniem i robić to, co robią słonie.
Słoń był bardzo szczęśliwy, że może robić to, co słoń, a nie to, co mrówka, biedronka czy kwiatek.
Mmm, ale odkrycie! Jak cudownie być sobą! Juhu!
I pomaszerował z radością w świat. W Biblii jest napisane: czy lampart może zmienić sobie pręgi? Ponadto Bóg mówi: do mnie należy wszystko, co jest pod niebem. Kto dostarcza żywności krukowi, gdy jego pisklęta do Boga wołają o pomoc? Z czyjego rozkazu unosi się orzeł i w górze zakłada swe gniazdo?
Oto hipopotam, którego stworzyłem, mówi Bóg, jak i ciebie. Żywi się trawą jak wół. Popatrz, jaką ma siłę w biodrach i jakie mocne mięśnie brzucha. Stworzył Bóg wielkie potwory morskie i wszelkie pełzające istoty żywe. Bóg uczynił różne polne zwierzęta, wszelkie bydło. Stworzył Bóg ludzi na swój obraz, jako mężczyznę i kobietę. I widział Bóg, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. Bo Pan mądrością ugruntował ziemię i rozumem stworzył niebiosa. Nie uważaj się więc sam za mądrego, ale bój się Pana i unikaj złego. Wtedy bezpiecznie chodzić będziesz swoją drogą, a noga twoja nie potknie się. Zdobędziesz szczęście i będzie ci się powodziło.
Każdy człowiek, duży, mały, dzieckiem Bożym jest. Pan Bóg kocha wszystkie dzieci i mnie kocha też. Śpiewajmy piosenkę dla Pana Boga, który stworzył świat. I wszyscy możemy do Niego wołać, Ojcze nasz. Śpiewajmy piosenkę dla Pana Boga, który stworzył świat. I wszyscy możemy do Niego wołać, Ojcze nasz. Nawet mała biedroneczka, nawet polny kwiat. Każdy słoń i każda mrówka może śpiewać tak. Śpiewajmy piosenkę dla Pana Boga, który stworzył świat. I wszyscy możemy do Niego wołać, Ojcze nasz. Śpiewajmy piosenkę dla Pana Boga, który Stworzył świat i wszyscy możemy do Niego wołać: Ojcze nasz.